dwudziesty ósmy niedziela i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Mam nadzieję, że po wczorajszej niemocy dziś przyjdzie coś, co da nam nadzieję na moc, na siłę. Otwórzmy się na to, co jest dla nas najistotniejsze. Hmm, przyszedł mecenas. Mecenas przyszedł, czyli informacja o tym, że to, co planujesz, zostanie zrealizowane przy pomocy kogoś z zewnątrz, kogoś, kto ma dobre pomysły, dobre możliwości, przestrzeń otwartości na kreację. Skorzystaj z wiedzy z zewnątrz, z tego wsparcia, które dostajesz od wszechświata. Być może to jest drobiazg, a być może to jest coś, od czego zależy całe Twoje życie. Wejrzyj w siebie i pozwól, by ego odpoczęło, żebyś Ty mogła z siebie i w sobie znaleźć przestrzeń na to, żeby przyjąć informacje od innych. Nie korzystaj z tego zero-jedynkowo. Niech to będzie Twój impuls, niech to będzie inspiracja, ale wejdź w to i bądź w tym. I tego Ci życzę. Z miłością. Katarzyna Hojan.